Kolejna zabawka w Hadronie.
Widać, wszyscy świetnie się bawią.
Oczywiście to jest najlepsze w tej firmie, że można testować ten sprzęt.
Monitor podwieszany z grą, tak? Z D V D. Co tu jeszcze można zrobić na tym?
Ma wbudowane głośniki, wejście na kartę S D, U S B.
Nie no, super to wygląda, nie?
No.
Czekaj. A, tu nie z tej strony. Gdzie są te karty? A, tutaj, u
Tu jest wejście.
To jest, to jest, tu jest czytnik jeszcze na kartę S D, U S B.
góry, dobra.
I tam z tyłu jest dużo wejść.
A, tu jest, tak, czytnik.
Weź, bo i tam tył pokaż jeszcze. Zrób trochę tego, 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 tego. Ognia!
Fajne, fajne.
To jest kilkadziesiąt tych gier. Dobra, wyłączę to.